Posłuchajcie, część z Was, nie mówię, że Ty konkretnie, ale część z Was chciałaby, żeby egzamin na prawo jazdy odbywał się po waszemu albo w pełnej dowolności. Na przykład, dlaczego ja nie mogę zapiąć pasów bezpieczeństwa w momencie, gdy ja już jadę pasem ruchu? Przecież mój tata tak robi, że rusza pod domem czy na parkingu i zapina pasy bezpieczeństwa w momencie, gdy już jedzie. No dlaczego tak na egzaminie nie można zrobić? Albo na przykład, dlaczego ja nie mogę ustawić lusterek, gdy stoję sobie na światłach? No dlaczego tak? No dlatego, że przebieg egzaminu na prawo jazdy jest precyzyjnie określony w przepisach egzaminacyjnych, w specjalnym rozporządzeniu. I w tym rozporządzeniu jest opisane, co w którym momencie macie robić. I zadaniem waszego instruktora nauki jazdy jest nauczyć was jeździć samochodem w stopniu, czy motocyklem, czy obojętnie czym, w stopniu, który wam umożliwi zdanie tego egzaminu, ale jednocześnie jego obowiązkiem jest zapoznanie was z egzaminem na prawo jazdy. Zresztą wasz egzaminator będzie was pytał, czy są panu znane zasady egzaminu na prawo jazdy. A zasady są takie, że lusterko ustawiamy podczas przygotowania się do jazdy i to od pana egzaminatora będzie zależało, czy wam pozwoli te lusterka przestawić, gdy je ustawicie sobie na tylne koło, bo wam się nie chce wychylić do lusterka, żeby zobaczyć, gdzie to koło leci na tym pasie ruchu. Oczywiście możecie się nie zgodzić z zasadami egzaminu na prawo jazdy. Ja na przykład nie zgadzam się z cenami ropy naftowej, podatkiem cukrowym, a także z akcyzą na zapałki, ale to jest moja prywatna sprawa, więc skoro tak ustawione jest prawo, to trzeba go po prostu przestrzegać.